Dzień dobry. Witaj, mój świecie. Witaj, mój przyjacielu, przyjaciółko moja. Rozpoczął się grudzień. Udaj się dziś ze mną na spacer, na refleksję. Zatrzymaj się przy tym strumyku. Albo pójdź ze mną na spacer. Ten miesiąc jest zwiastunem szczęścia i wdzięczności. To czas zadumy. Czas na porządki, by posprzątać swój zewnętrzny i wewnętrzny świat. Uwierz mi, że to czas pozytywnych zmian. Poczuj je całym sobą. Mój świat troszczy się o mnie. Powtarzaj często te słowa, niezależnie co się dzieje, złego czy dobrego. Uwierz w to, że wszystko idzie tak jak trzeba. Kiedy zdarzy się z przykrością, to powtarzaj często, że mój świat wie, jak o mnie zadbać, i bądź wdzięczny za kolejną naukę. A jeśli spotka cię sukces, nie zapomnij powtórzyć, że mój świat rzeczywiście troszczy się o mnie i wie, co dla mnie najlepsze. Czy wiesz, że te słowa mają moc? Uwierz mi, że jesteś iskierką pomyślności, która tam, gdzie się pojawi, tam rozsiewa nasiona miłości płynącej ze źródła nieskończonej boskiej miłości, dobroci i wdzięczności. Zawsze pamiętaj, że to Ty jesteś kreatorem swojej rzeczywistości, że myśli wypływają z Twojego wnętrza i wpływają na Twoją rzeczywistość. Słuchaj swojej intuicji. Poczuj, jak to jest być szczęśliwym i zaopiekuj się sobą. Przytul siebie z miłością. Pomyśl, ile myśli przesunie ci się w twoich myślach, w twojej głowie.
Że nic nie stoi na przeszkodzie, tylko twoja myśl. Uwierz mi, że wszystko jest możliwe. Pozwól sobie na wyrażanie wdzięczności. Bądź wdzięcznym sobie to, co robisz dla siebie i za to, co masz. Za ludzi, których spotykasz na twej drodze życiowej podróży.